Łoskot szorującego o bruk metalu jest nie do zniesienia. Leżę. Przed oczami migotliwie wiruje kalejdoskop ciemnych barw. Boję się otworzyć zaciśnięte powieki. Gdzieś nad moją głową upiornym crescendo dzwonią łańcuchy. Mam ochotę krzyknąć, ale nie mogę otworzyć ust. Próbuję sprawdzić, co się z nimi dzieje, ale nie mogę oderwać rąk od podłoża. Czuję, jak po całym ciele pełzają mi jakieś obłe, kleiste kształty, jak wielkie larwy. Nagle miażdżący metaliczny pisk zmienia się w bardziej basowy warkot. Powieki są ciężkie, jak stalowe sztaby. Muszę włożyć ogromny wysiłek, by rozchylić je choćby do połowy. Najpierw nie widzę nic, tylko ślepą ciemność. Później pośrodku niej pojawia się nieregularny, bulgoczący czerwienią kształt. Z rozedrganego kleksa przeistacza się w bardziej konkretną formę, o nieco ostrzejszych rysach. Ogromny, gigantyczny, intensywnie karmazynowy księżyc, z którego kapią lśniące krople krwi. Rozwiera powieki, ukazując swoje martwe, czarne źrenice. Upiorne usta, pełne krzywych, ostrych zębów, rozciągają się w obłąkańczym uśmiechu. Próbuję zamknąć oczy lub odwrócić głowę, żeby na niego nie patrzeć. Nie mogę znieść jego widoku. Ale nie jestem w stanie uczynić żadnego ruchu. Wpatruje się we mnie z sadystyczną premedytacją. Nie mam żadnej kontroli nad swoim ciałem. Mogę tylko leżeć, bezwolnie gapić się w tę okrągłą twarz i pozwalać jej wpatrywać się we mnie. Czuję, jak wewnątrz cały drże, jak jeżą się wszystkie włosy na moim ciele, jak z moich oczu toczą się ciężkie, gorące łzy. Spływają po policzkach, drążąc w skórze koryto dla rozpalonego strumienia. Nieznośny, piekący ból rozsadza moją twarz. Księżyc chichocze dziko, nie przestając krwawić.